Starostwo powiatowe zainwestowało w doświetlenie trzech przejść dla pieszych. Od minionego czwartku nowe lampy oświetlają, mówiąc popularnie, zebry na ulicy 20 stycznia nieopodal Narcyza Gryzla, na Orlej przy ulicy Cichej i na Wileńskiej przy ulicy Toruńskiej.
Jest to nasze działanie na rzecz bezpieczeństwa mieszkańców. W wielu przypadkach mieliśmy takie sygnały, reagujemy na nie, te przejścia były niebezpieczne i chcemy, aby po prostu mieszkańcy czuli się pewniej.
O doświetlenie przejść wnioskowali sami mieszkańcy. To dotyczy skrzyżowania Orlej i Cichej. W przypadku rejonu skrzyżowania Wileńskiej i Toruńskiej mieszkańców wsparła Komenda Powiatowa Policji. O doświetlenie przejścia przy ulicy Narcyza Gryzla i 20 stycznia, gdzie odbył się briefing prasowy, oprócz mieszkańców zabiegał również prezydent Grzegorz Mackiewicz. Koszt tej inwestycji to 57 tysięcy złotych. Oświetlenie zamontowano na nowych słupach oświetleniowych z wykorzystaniem opraw energooszczędnych typu LED, które emitują jasne światło, a pieszy jest wyraźnie widoczny dla kierowców. Zastosowanie opraw typu LED to kolejny atut – oszczędność na energii. Nie byłoby możliwe zainstalowanie tego oświetlenia tak szybko bez współpracy z miastem, mówił na briefingu prasowym starosta.
Ponieważ prąd, który oświetla, zasila te lampy, jest finansowany przez miasto Pabianice.
Ta współpraca układa się dobrze nie tylko na tym polu działania, mówił przewodniczący Rady Miejskiej Krzysztof Rąkowski.
Zmieniamy Pabianice, tych inwestycji jest coraz więcej. Tuż niedaleko jest przecież wspólna też kolejna nasza inwestycja. Zależy nam na tym, żeby te inwestycje nie tylko służyły mieszkańcom, ale przede wszystkim też poprawiały bezpieczeństwo i podróżujących do szkoły, i rowerzystów, bo budujemy też i ścieżki rowerowe.
O, właśnie.
I jak widać za nami, w ten sposób bezpiecznie będzie można przejść na drugą stronę. I ta współpraca buduje i to jest bardzo ważne.
Przypomnijmy, że w ubiegłym roku starostwo zrealizowało taką samą inwestycję, doświetlając dwa przejścia na ulicy Orlej przy skrzyżowaniu z Konopnicką i na ulicy Nawrockiego na wysokości szkoły podstawowej nr 17. Wówczas koszt tych prac wyniósł 46 tysięcy złotych. Jak zapowiedział starosta Krzysztof Habura, nie jest to ostatnie słowo w kwestii podwyższania bezpieczeństwa mieszkańców, ponieważ w przyszłym roku planowane są kolejne doświetlania przejść dla pieszych. 30 września ubiegłego roku podczas nadzwyczajnego zjazdu hufca ZHP Pabianice harcerze wybrali na swojego komendanta druha Macieja Tomaszewskiego. Od tego czasu minął rok i jednocześnie dobiegła końca czteroletnia kadencja, po której we wszystkich hufcach odbywają się zjazdy zwyczajne, podczas których delegaci wybierają hufcowe władze na kolejną kadencję.
W minioną sobotę obradował zjazd hufca Pabianice. Harcerze i instruktorzy udzielili absolutorium komendantowi, który był jednocześnie jedynym zgłoszonym na tę funkcję kandydatem na kolejne 4 lata. Tym razem zjazd zdecydował, że głosowanie odbędzie się w sposób jawny. Za powierzeniem druhowi Maćkowi kierowania pabianickim hufcem jednogłośnie opowiedziało się 47 delegatów.
Druhny i druhowie, serdecznie dziękuję za poparcie i zaufanie, za to, że mogę przez najbliższe 4 lata pełnić funkcję komendanta Hufca ZHP Pabianice. Mam nadzieję, że to będą 4 lata i to będą wspaniałe 4 lata naszej współpracy. Dziękuję bardzo.
Kandydat jeszcze przed głosowaniem zaprezentował skład sześcioosobowej komendy hufca, z którą chciałby współpracować. W tajnym głosowaniu zjazd zaakceptował skład proponowanej komendy. Zastępcą komendanta do spraw organizacyjnych został podharcmistrz Jan Kisielewicz. W sprawach programowych komendantowi pomagać będzie przewodnik Angelika Baj. Podharcmistrz Patrycja Szkudlarek jako skarbnik dbać będzie o finanse hufca. Podharcmistrz Kamila Pokora odpowiadać będzie za organizację harcerskiej akcji letniej, a przewodnik Łukasz Barys dostał zadanie pozyskiwania środków dla hufca. Podharcmistrz Karolina Szczepaniak to członek komendy do spraw pracy z kadrą i specjalnościami. Na zjeździe doszło jeszcze do dwóch głosowań. Druhna Patrycja Szkudlarek została delegatką naszego hufca na zjazd Chorągwi Łódzkiej ZHP. Zjazd wybrał również pięcioosobową komisję rewizyjną hufca, która będzie czuwać nad poprawnością działań władz oraz jednostek naszego hufca. Na zjeździe nie zabrakło również podziękowań za pomoc i pracę na rzecz pabianickiego hufca i wspieranie harcerzy, w szczególności za pomoc w odnawianiu ośrodka w Małeczu.
To dzięki naszym przyjaciołom, naszym instytucjom mogliśmy zrealizować ten cel, żeby nasz ośrodek mógł się rozwijać i stawać się coraz lepszy.
Tabliczki z podziękowaniami odebrali w imieniu Starostwa Powiatowego członek zarządu Jacek Wróblewski, Urzędu Miejskiego wiceprezydent Marek Gryglewski i Zakładu Energetyki Cieplnej jego prezes Florian Wlaźlak. Podczas zjazdu podziękowano również wyróżniającym się w pracy harcerzom i instruktorom, wręczono odznaki zasłużony dla Chorągwi Łódzkiej ZHP, nadano również harcerskie tytuły honorowe Instruktor Roku Hufca ZHP Pabianice. Obrady zakończył tradycyjny obrzędowy harcerski krąg i odśpiewano pieśń Bratnie Słowo.
Tobie daję, że wspomagać będzie wzajem. Druh druhowi druh nie druh, hasło znaj czuj duch.
To była wspólna wędrówka ścieżkami pamięci. Takimi słowami podsumowano uroczystość z okazji 80. rocznicy powstania Polskiego Państwa Podziemnego. Gospodarzami tegorocznych obchodów tego dnia był zespół szkół nr 2, który uroczyste spotkanie zorganizował w Miejskim Ośrodku Kultury. Uczestniczyli w nim przedstawiciele władz miasta i powiatu, Pabianickiego Koła Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, kombatanci, duchowieństwo oraz młodzież.
Pamięć o przeszłości decyduje o tożsamości każdego z nas. Pomaga podejmować decyzje, wybrać odpowiednią drogę. Historia to pamiętnik, który stale nosimy ze sobą.
My, żyjący w wolnej i niepodległej ojczyźnie, nie zapominamy o tych, którzy w czarną noc okupacji nie tracili nadziei i nieustannie walczyli o niezależną Polskę. Doskonale pamiętamy, że już w czasie kampanii wrześniowej, gdy Wojsko Polskie uległo przeważającym siłom agresorów, żołnierze nie stracili ducha i wiary w zwycięstwo.
Polacy długo czekali na dzień, w którym odzyskają niepodległość, a z trudem wywalczoną wolnością cieszyli się zaledwie 21 lat. 1 września 1939 roku nasz kraj został ponownie zaatakowany z trzech stron. Z północy, z zachodu i południa przez wojska niemieckie, zaś 17 września od wschodu przez Armię Radziecką. Polskie siły zbrojne z powodu przeważających sił agresorów nie były w stanie odeprzeć ataku, wobec czego rozpoczęto działania konspiracyjne. Polskie Państwo Podziemne, działając w latach 1939-45 na terenach okupowanych przez Niemców i Sowietów, było fenomenem w ogarniętej wojną Europie.
Jego początkiem było utworzenie 27 września 1939 roku Służby Zwycięstwu Polski, przekształconej później w Związek Walki Zbrojnej, a następnie w Armię Krajową. Polskie Państwo Podziemne, organizując powszechny opór społeczeństwa, pomagało Polakom przetrwać trudne lata okupacji, stając się znakiem oporu i nadziei na niepodległość.
Polskie Państwo Podziemne, kierowane z wolnych krajów sojuszniczych przez w pełni legalne władze naczelne, prezydenta, rząd i naczelnego wodza oraz ich krajowe przedstawicielstwa, wypełniało wszystkie funkcje – władczą, organizatorską, wojskową i opiekuńczą. Jednym z największych osiągnięć Polskiego Państwa Podziemnego było zorganizowanie tajnego nauczania. Na przygotowany przez młodzież z elektryka refleksyjny montaż słowno-muzyczny składały się też różnorodne utwory, m.in. Elegia o chłopcu polskim Krzysztofa Kamila Baczyńskiego, jak również drobne fragmenty tekstów współczesnych twórców.
Pamiętaj, nie wolno ci zwątpić w wolność, co przyjdzie, choćbyś padł. Pamiętaj, że patrzy na ciebie ogromny i zdumiony świat. I wiedz, że krokiem w nędznym bucie, jak pomnik dziś w historię wrastasz. I wiedz, że w sercu twoim bije uparte serce tego miasta.
Nie bez znaczenia były również zaprezentowane utwory. Publiczność usłyszała m.in. piosenkę z filmu Miasto.
I chociaż walczysz z całych sił, O coś więcej niż parę chwil. Po cichu ciągle wierzę, że nadejdzie taki dzień, gdy wrócisz, by stąd zabrać mnie i powiesz mi.
W repertuarze znalazł się też utwór Marka Grechuty Wolność oraz Czesława Niemena Dziwny jest ten świat. Gościnnie w montażu słowno-muzycznym wystąpił młodszy kolega młodzieży z zespołu szkół nr 2, uczeń szkoły podstawowej w Dutowie.
Dziś idę walczyć, mamo, może nie wrócę więcej. Może nie przyjdzie polec tak samo, jak tyle tysięcy, tysięcy.
Występ uczniów przygotowany według scenariusza polonistki Moniki Pawłowskiej-Wielebskiej nagrodzono gromkimi oklaskami. Nie zabrakło też słów uznania.
W imieniu całego samorządu powiatu, miasta, pana starosty, pana prezydenta, obu rad, przewodniczących rad, chciałem wam, będącym za kulisami, serdecznie podziękować i waszym opiekunom za przygotowanie tego programu słowno-muzycznego, który w formie artystycznej, a zatem łagodnej, przedstawił brutalną rzeczywistość tamtych czasów. To, że trzeba historię znać, przynajmniej własną, wiadomo nie od dzisiaj. Nawołują nas do tego nasi najwięksi. Mówił o tym marszałek Piłsudski, mówił o tym święty Jan Paweł II, mówią inni. Bo historia nie jest prosta. Chociażby 27 września, który z jednej strony powstanie Polskiego Państwa Podziemnego świadczy o wielkiej przewidywalności, jeśli tak mogę się wyrazić, dowódców, generałów polskich, a z drugiej strony trzeba pamiętać, że mówiąc najdelikatniej, nieco przedwcześnie Polskę opuścił wódz naczelny marszałek Śmigły-Rydz. Powstanie warszawskie, bohaterstwo najwyższej próby. Armia w ramach państwa podziemnego, które nie miało sobie równych, nie miało precedensu w całej Europie. Ale były też głosy takie, konkretnie generał Władysław Anders, zwycięski wódz pod Monte Cassino, powiedział wprost, że ci, którzy wydali rozkaz do powstania, powinni stanąć przed sądem wojennym i pod ścianą po prostu. Nie nam rozsądzać, historycy będą się na ten temat spierać i pewno nigdy nie, i spierają się i nigdy nie dojdą do konsensusu. Niezaprzeczalne jest na pewno jedno, że bohaterstwo tamtych ludzi wymaga najwyższego szacunku, podziwu, a nie nam oceniać, Podejmowane w tych najbardziej dramatycznych czasach decyzje, bo one dzisiaj z perspektywy tylu lat, z perspektywy wiedzy, która się pojawiała, interpretacji faktów, jak tu ktoś powiedział, która się pojawiała i pojawia, mogą różnie wyglądać.
Staraliśmy się jako grupa organizatorów przekazać wszystkim, którzy będą przyglądali się naszemu przedstawieniu, że sprawy historii są aktualne, że to, co działo się dawniej, rzutuje na to, co dzieje się dziś, na to, że można wyciągać wnioski z przeszłych wydarzeń i na to, że utwory nawet o takim charakterze historycznym mają dzisiaj współcześnie bardzo aktualny wydźwięk.
Wstępne rozmowy o uroczystości i jej zarysie odbyły się tuż przed wakacjami w czerwcu. W sierpniu powstał scenariusz, a przygotowania i próby ruszyły w połowie września.
Młodzież jest bardzo zaangażowana w tego typu uroczystości. Ja jestem dumna, że pracuję z takimi młodymi, bardzo zdolnymi i chętnymi do wszelkich prac ludźmi, bardzo uzdolnionymi muzycznie i recytatorsko. I naprawdę praca z nimi to jest przyjemność.
Tego typu akademie, których celem jest przede wszystkim ocalenie od zapomnienia, odgrywają niezwykle ważną rolę głównie dla młodego pokolenia.
To są bardzo istotne akademie, bardzo istotne spotkania z żywymi ludźmi również, tymi, którzy jeszcze przeżyli czasy wojny, pamiętają, co się wówczas działo. Staramy się, aby takie akcenty patriotyczne, takie akcenty historyczne pojawiały się nie tylko na lekcjach, ale także na spotkaniach o charakterze bardziej artystycznym, jak dzisiejsze.
Wrzesień to czas podsumowania poprzedniej oraz inauguracji kolejnej edycji turnieju Młoda krew ratuje życie, adresowanego do uczniów szkół ponadpodstawowych z miasta oraz powiatu pabianickiego. Od kilku lat bierze też w nim udział młodzież z Liceum Ogólnokształcącego w Kolumnie. W 16. edycji, która trwała od 1 września 2018 roku do 22 czerwca tego roku, uczestniczyło 593 młodych krwiodawców, którzy oddali 257 litrów tego bezcennego leku. To wzrost liczby krwiodawców o 11% w stosunku do edycji 2017-2018. Jest to zasługa niewątpliwie młodzieży, która chce w ten sposób pomagać drugiemu człowiekowi, ale i też szkolnych opiekunów kół HDK-PCK, którzy mobilizują uczniów do takiego działania. Zwycięzcami, tak jak rok temu, zostali uczniowie zespołu szkół nr 2, którzy oddali 65 litrów 250 ml krwi. W nagrodę otrzymali pamiątkową plakietę ufundowaną przez starostę pabianickiego Krzysztofa Haburę, sprawującego patronat nad turniejem. Drugie miejsce sprzed roku obronił zespół szkół nr 3 z wynikiem 53 litry i 550 ml krwi, a na trzecim miejscu uplasował się zespół szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Widzewie z wynikiem 37 litrów 350 ml krwi.
Kolejne miejsca zajęli krwiodawcy z drugiego liceum, którzy oddali 36 litrów 900 ml tego życiodajnego leku, zespół szkół nr 1 z ilością 35 litrów 870 ml krwi, pierwsze LO, którego bilans oddanej krwi to 24 litry 750 ml oraz liceum ogólnokształcące z Kolumny, z którego młodzież oddała 17 litrów 550 ml krwi. Przedstawiciele szkół ponadpodstawowych biorących udział w turnieju otrzymali pamiątkowe dyplomy. Podczas spotkania wręczono również odznaki zasłużony honorowy dawca krwi pierwszego, drugiego i trzeciego stopnia. Były też okolicznościowe medale z okazji tegorocznych obchodów stulecia powstania Polskiego Czerwonego Krzyża przyznane za wieloletnią działalność na rzecz czerwonokrzyskiej organizacji. W drugiej części spotkania podsumowano tegoroczną edycję akcji Gorączka Złota prowadzoną przez Polski Czerwony Krzyż. W kategorii przedszkola najwięcej złotych monet zebrało przedszkole miejskie nr 16. Ze szkół podstawowych zwyciężyła placówka w Bychlewie, a z grona szkół ponadpodstawowych najlepszy okazał się zespół szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Widzewie. 120 osób przyjechało na swoich jednośladach w niedzielne przedpołudnie na stację uzdatniania wody Zagajnikowa, aby wspólnie wybrać się na rowerowy rajd ekologiczny pod nazwą Na dwóch kółkach do dużej wody, zorganizowany przez Zakład Wodociągów i Kanalizacji. 65 osób na wycieczkę zapisało się drogą elektroniczną, reszta, czyli prawie połowa, zrobiła to tuż przed startem. Każdy otrzymał pakiet startowy w postaci gadżetów. W seledynowym worku znajdował się bidon, notes, długopis i smyczka.
Osoby w różnym wieku, to nas cieszy, bo są całe rodziny, czyli są i seniorzy, i ci najmłodsi. Niektórzy jeszcze na fotelikach, na bagażniku, ale to jest ważne, że pokazujemy, że można miło spędzić czas. Jak widać, pogoda dopisała, dopisali również uczestnicy, bo na twarzach ich były oczywiście uśmiechy, czyli znaczy, że jest energia do pokonania tej trasy.
W organizacji rajdu pomogła grupa rowerowa Spinka oraz pabianicki klub O co biega, natomiast nad bezpieczeństwem uczestników, którzy wyruszyli spod stacji Zagajnikowa o godzinie 10, czuwali pabianiccy policjanci, strażacy z OSP Pabianice oraz jednostka ratownictwa kryzysowego. Rajdowicze do pokonania mieli 16 km. Łatwa i przyjemna trasa wiodła przez Hermanów, Las Karolewski do malowniczych torfowisk w rezerwacie Duża Woda. Po odpoczynku grupa powróciła na miejsce startu. Tam czekał na nich ciepły posiłek, wiejska zupa z kiełbasą i kolorowymi warzywami. Ponadto dla spragnionych była kawa, herbata oraz pabianicka woda do wyboru z sokiem lub z cytryną. Organizator przygotował też różne niespodzianki. Na początku wręczono gadżety najmłodszej uczestniczce rajdu, sześcioletniej Hani, i najstarszemu, 83-letniemu panu Czesławowi z Centrum Seniora. Mieszkaniec Pabianic to już stały bywalec rowerowych rajdów organizowanych w naszym mieście.
Zgodnie z zapowiedziami były też ekologiczne konkursy.
To są konkursy z wiedzy o tym, jak produkowana jest woda i dlaczego warto pić wodę z kranu, bo wiadomo, że picie wody z kranu ogranicza też zużycie plastiku. A nasza pabianicka woda jest jedną z najlepszych, także chcemy przy okazji podpromować też picie wody z kranu.
Do wygrania w konkursie były m.in. dwuosobowe zaproszenia dla rodzin z dziećmi na interaktywny spektakl teatralny, który odbędzie się 15 października o godzinie 18 w Miejskim Ośrodku Kultury. Był też konkurs sprawnościowy dla dzieci, który polegał na pokonaniu w jak najdłuższym czasie wyznaczonego odcinka. W czasie trwania imprezy można było również oznakować swój rower. Tę usługę bezpłatnie wykonywali strażnicy miejscy. Wystarczyło mieć tylko ze sobą dokument tożsamości i ewentualnie dowód zakupu roweru. Rowerowy rajd ekologiczny to pierwsze działanie w ramach realizowanego przez WIK kolejnego ekologicznego projektu Pabianice o wodę dbają, bo środowisko kochają, a współfinansowanego ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi. Kolejne działania to wspomniane już interaktywne spektakle teatralne adresowane do dzieci z przedszkoli oraz uczniów szkół podstawowych.
Tych spektakli będzie aż 11. Także myślę, że to też będą fajne i miłe akcenty, które pozwolą całym rodzinom spędzić czas. Większość tych spektakli jest dedykowana dla dzieci, bo chcemy, żeby również uczestniczyły na scenie, żeby stali się przez moment małymi aktorami. Będą prelekcje w szkołach, zaangażujemy szkoły ponadpodstawowe, bo też chcemy dotrzeć do tej młodzieży już starszej, bo to w nich tak naprawdę jest cała nadzieja w tym, że ta edukacja ekologiczna będzie przynosiła efekty.
Natomiast po nowym roku w ramach projektu zaplanowano interdyscyplinarny turniej wiedzy o wodzie, ekologiczne warsztaty, bieg terenowy oraz rajd rowerowy z okazji Dnia Wody.
Cały ciężar i odpowiedzialność za grę w tych zawodach pozostaje w rękach zawodników. W przypadku tych rozgrywek trener nie może przebywać w obrębie boiska, nie może też podpowiadać swojej drużynie siedząc na trybunach. Tak stanowi regulamin trójek koszykarskich, a używając oficjalnej nazwy tej dyscypliny 3x3. Te zawody po raz pierwszy pojawiły się na liście dyscyplin Szkolnego Związku Sportowego, w których rywalizować będą szkolne reprezentacje. Nawiasem mówiąc, ta drużynowa dyscyplina po raz pierwszy zaistnieje na letnich Igrzyskach Olimpijskich. Stanie się to w przyszłym roku na Olimpiadzie w stolicy Japonii. Wracając na rodzimy grunt, a właściwie parkiet, zawody o Mistrzostwo Powiatu 3x3 dziewcząt i chłopców w ramach szkolnego współzawodnictwa sportowego rozegrano w hali koszykówki Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Organizatorem zawodów w ramach Licealiady, tak jak i całego współzawodnictwa na szczeblu powiatowym szkół, był Młodzieżowy Dom Kultury.
W kategorii dziewcząt o prymat w powiecie walczyło 5 zespołów, które rozegrały zawody w systemie każdy z każdym. Z kompletem zwycięstw na pierwszym miejscu rywalizację zakończyły reprezentantki pierwszego liceum. W tej drużynie trzon zespołu stanowiły siostry Martyna i Weronika Dolewa, na co dzień grające w pierwszoligowej drużynie Grottomik Pabianice. Drugie miejsce wywalczyły koszykarki drugiego ogólniaka, a na najniższym stopniu podium stanęły reprezentantki zespołu szkół nr 2. Na kolejnych miejscach uplasowały się drużyny zespołu szkół nr 1 i zespołu szkół nr 3. W kategorii chłopców reprezentację wystawiło 6 szkół, które w drodze losowania podzielono na dwie grupy. W pierwszej rywalizowały drużyny drugiego liceum, zespołu szkół Centrum Kształcenia Rolniczego w Widzewie i zespół szkół nr 1. Z tych pojedynków zwycięsko wyszli koszykarze drugiego ogólniaka, miejsce drugie zajęła reprezentacja Widzewa, a trzecie zespołu szkół nr 1, czyli Mechanika. W grupie drugiej zagrały zespół szkół nr 2, pierwsze liceum i zespół szkół nr 3. Koszykarze zespołu szkół nr 2, popularnego Elektryka, nie dali szans rywalom, wygrywając wysoko swoje pojedynki. Drugie miejsce w grupie zajął zespół pierwszego liceum, a trzecie zespół szkół nr 3. Zwycięzcy grup zagrali o mistrzostwo powiatu. W tym pojedynku zespół szkół nr 2 pokonał drugie liceum 9-5. Miejsce trzecie zajęli koszykarze Widzewa, wygrywając z rywalami z pierwszego liceum 11-8. W pojedynku o miejsce piąte zespół szkół nr 1 wygrał z zespołem szkół nr 3 11-4. W tej dyscyplinie nie ma pośredniego etapu zawodów, czyli półfinału wojewódzkiego, a zatem dziewczęta z pierwszego liceum i chłopcy z Elektryka awansowali od razu do finału. Koszykarki walczyć będą o tytuł mistrzyń województwa 3 października, a chłopcy dzień później. Zawody rozegrane zostaną w Łodzi.